Siemano. Aktualizuję vloga. Zabrałem się za równanie balkonu. Nie nagrywałem od początku, bo miałem wszystkie baterie rozładowane. Jakoś nie przypilnowałem tego. Tutaj wyrównałem prosto do ramy okna. Tak jak mówiłem, z zachowaniem tutaj około 3 cm w tym momencie. Źle mówię, 3 cm od tego, od rewizji do ściany, tak jak teraz tutaj. Przyszedł styropian dwójka i teraz jest 2 cm. Jak tutaj przyjdzie, było 3 cm, przyszły 2 cm, jest centymetr. Co ja pieprzę? Jest tutaj centymetr. Jak przyjdzie tutaj listewka APU, gdzieś tutaj miałem, tam leży. No to dawaj. Zacząłeś gadać, to dawaj. Kiedy indziej dokładniej pokażę, o co chodzi. Jest to listewka tego typu. Tutaj jest taśma dwustronnie klejąca. Tutaj jest uszczelka gumowa. Ten element z taśmą dwustronną jest elementem traconym do zerwania i wyrzucenia. Do tego jest przyklejona, przyszyta siatka. To będzie przyklejone do ramy okna, w tym przypadku do prowadnicy rolety. Żeby to zamontować, tutaj jest takie piórko, to jest litera takie T. Tu jest to piórko, dlatego w tym miejscu trzeba nożykiem ostrym wyciąć taką faskę. To wtedy dosunę maksymalnie tam w głąb, wyciągając tasiemkę po kolei. Tam będę dosuwał, tu będę wyciągał tasiemkę, będę to przyklejał. Pokażę, jak będę to robił. Tutaj u góry już nie będę się bawił z tym, nie ma to najmniejszego sensu. W tym miejscu tylko, żeby nie pękało, ewentualnie zastosuję tą listewkę. Tutaj będzie wklejony z kolei kapinos. Tutaj nie będzie żadnej wody, ale tu będzie wklejony kapinos lub narożniczek, tylko zobaczę, jak w tym jednym przypadku. Na wszystkich oknach tutaj będzie kapinos, żeby woda z elewacji jakby ściekała w dół, a nie chciała podciekać tam. Pomimo, że tutaj jest kapinos na rolecie. Mój będzie tutaj.
Jest zostawiony do rewizji tutaj centymetr. Jak przyjdzie, to zabierze jakieś pół centymetra, czyli jeszcze będzie kolejne pół centymetra, 4 mm może luzu, żeby móc otworzyć tą puszkę. Z tej strony jest na razie przyklejony styropian tutaj do glifu, do wnęki. Jak przyjdzie jeszcze dwójka na wierzch, będzie dokładnie taka sama sytuacja jak z tamtej strony. Jeszcze centymetr na manewry. To już będzie przyklejone na pianoklej, tutaj do tego styropianu i do ściany. Wtedy będzie tutaj obcięte. Teraz jest ładnie doszlifowane, dofrezowane do pionu. Zaznaczyłem sobie na suficie, na ścianie i na podłodze dociąłem te wykładziny do linii. Tutaj też mam linię zarysowaną, tutaj mam linię zarysowaną. Wszystko jest tak zrobione do lasera. Wczoraj się trochę ściemniło, załączyłem sobie laser, obrysowałem tutaj linię w koło i teraz do tego się trzymam i przyklejam styropian do płaszczyzny. Tutaj było na tyle nierówno, że przy drzwiach w tym miejscu jest 5 cm. Mam zdjęcie, zaraz wkleję w film, jak będę montował. Mówię, nie nagrałem tego, bo miałem baterie wszystkie rozładowane. Tutaj będzie widać, tu jest piątka, tu już jest szóstka. Na zamówienie sobie ściągnąłem. Tam już jest ósemka. Też mi ziomek przywiózł całą paczkę ósemki. No i tak mam różnymi grubościami posegregowane tutaj. No i tak kombinuję, układam. Tutaj mieści się ósemka. Jest jeszcze taki spory luz na klej pod spodem. No tam już u góry z kolei ucieka, tam jest na 0 w tym miejscu, ale u dołu było jeszcze jakieś 1,5 cm za płytą miejsca. Tutaj powinno mi się zmieścić bez żadnego frezowania. Może sam narożniczek. Tu już przychodzi szóstka, bo nie mam 7 cm. Też mógłbym zamówić, ale nigdzie indziej niż tu nie będę potrzebował, dlatego wolę sobie tyle kleju dać. Tu przychodzi szóstka, no i na końcu przychodzi piątka. To jest wycięte, wyfrezowane z piętnastki.
Tu jest wycięte do puszki. Nad puszką było głębiej, no to jest wyfrezowane. Też zaraz wstawię zdjęcie, będzie widać. Tam jeszcze były przewody u góry od czujki alarmu, od sterowania od rolet. Tutaj też jest wyfrezowane w jednym kawałku 15 wyfrezowałem to wszystkie takie zakamareczki. I później tutaj przyjdzie po wierzchu jeszcze dwójka i będzie to samo co tam. Będzie można osadzać już apolajstra i zaciągać tą ścianę siatką. Tu było przyklejone tam, gdzie ściana, na klej cementowy, a tutaj do puszki na pianoklej. Tutaj też jest przyklejone na pianoklej. Te wąskie fragmenty też przyklejałem na pianoklej. Tutaj kombinowałem albo tutaj, gdzie było bardzo blisko ściany, gdzie się nie zmieściło, no to na pianoklej, a tam, gdzie były duże odstępy, no to waliłem na placki kleju cementowego. Jeżeli by coś tutaj chciało zapracować przed klejeniem siatki, sprawdzę jeszcze, jak mi to wszystko wyschnie, sprawdzę, czy to gdzieś nie pracuje. Jeżeli by gdzieś tam pracowało, no to po prostu otworek, sztyca od... Gdzie się podziało? Od piany w otworek i na chwilkę psiknąć, żeby tam wlazło pomiędzy ścianę a styropian. I zawsze to w jakiś tam sposób uzupełni ten brak, tą pustkę. Tutaj podobnie było na tyle nierówno, że te w wtrąceniu niebieskiego styropiany, te trzy płyty są dziesiątką i z tyłu było też miejsce na klej, na placki, a to już jest ósemka i sam górny musiałem już też frezować, żeby się tutaj wlazł. Tą płytę dziesiątki też musiałem jakoś tak od tylca sfrezować, bo tu już ściana zaczęła się kłaść. Teraz jest do pionu. No po drzwiach to widzę, że jest do pionu. I do płaszczyzny jest pion. Z tej strony też jest pion. A prędzej tego pionu tutaj nie było. Wszystko było widać zresztą po suficie, jak było. Było 2 cm tutaj wysunięte. Tak jest ściana wymurowana. Wyrównałem styropianem. Tutaj zostawiłem sobie zęby do piątki, którą będę przyklejał na tą elewację, na tą ścianę.
Nie wiem, jak mi tutaj z płytami wyjdzie, no ale mam powystawiane, żeby w jakiś sposób to powiązać na narożniku. Tutaj niestety tego nie mam. I tutaj będzie przyklejone najprawdopodobniej w tym miejscu, na tym styku z tą płaszczyzną na pianoklej, a dalej już na klej cementowy. Góra, jak mi wyjdzie na pełne płyty, będzie tyle wystawione, tam już będzie zadaszenie, no podbitka. Tutaj też można zobaczyć, jak to jest przekoszony ten sufit. Ile ucieka od pionu, od poziomu. Do tego będzie przykręcone od spodu łata 4 cm. To jest około 4 cm. I tutaj się wytwarza jakby poziom. W tym miejscu mam jakieś pół centymetra. Tutaj będę musiał coś pokombinować innego, jakąś listewkę, jakąś podbitkę, boazerię, coś. Tu będzie jedna listwa przy samej ścianie, tu będzie druga gdzieś w połowie i tutaj będą przykręcane dwie łaty. I na tej odległości będą 4 podparcia do podbitki PVC, czy tam PCV, czy tam jeszcze innego materiału. Mam już kupioną w kolorze okien, kolor orzech. Oni to nazywają jako orzech klasyczny. Producent Bryza bodajże. Zanim do tego dojdzie, to jeszcze trochę czasu minie. <clears throat> Tymczasem zabieram się za kończenie tego, uzupełnianie tutaj wszystkich jakichś luk. Tu muszę dofrezować, doszlifować, dotarkować. I w niedługim czasie będę kleił start wkoło budynku, co już będzie, podejrzewam, w kolejnym filmie. Tymczasem tak na krótko dzisiaj. Na razie. Pozdro.